Cześć kochani, zapraszam Was na nowości do Pepco. Zobaczcie nowe skarpety zimowe, nowe obrusy, nowości na dziale z dekoracjami, dodatkami, więc oglądajcie. Lecimy na wieszaki. Te płaszcze znamy, były wcześniej na kanale, tak więc nowe osoby zapraszam na wcześniejsze przeglądy, bądź osoby, które nie pamiętają również, bo było bardzo dużo nowych już jesienno-zimowych rzeczy. W tym przeglądzie już będą też pierwsze takie świąteczne dodatki do domu i do kuchni. Tu ostatnio też pokazałam te dżinsy, one są bardzo fajne, sweterki, kurteczki, było tego sporo, ale zauważyłam na wieszaku te dżinsy. Są nawet ciekawe, zobaczcie, sznurki, kieszenie, takie dosyć szersze, ale teraz jest taka moda na te właśnie szerokie spodnie, naprawdę one fajnie wyglądają do swetra, więc za te spodnie zapłacicie sześćdziesiąt złotych i tu akurat mam rozmiar trzydzieści osiem. Kolejna rzecz, nie wiem, czy ten sweter jest nowością czy nie, ale jest tak obłędny, ma tak świetny kolor, czterdzieści pięć złotych i jest aż do dwa razy X L. Pokazały się nowe, grube, zimowe skarpety i mamy na razie dwa rodzaje, taki baranek, są one różowe, są naprawdę przyjemne, długie, grube i tu macie te różowe za piętnaście złotych i te cudowne, takie ala sweterkowe. Tutaj są jeszcze pompony z boku, w środku futerko za siedemnaście złotych. Ale jak nie lubicie długich, to macie tutaj takie kapciuchy. One są naprawdę przyjemne w dotyku, bardzo fajne wzory, dwanaście złotych i tu u góry macie taką fajną, e, panterkę. Ciekawa jestem, które Wam się bardziej podobają. Czy te panterki, czy te kwiaty. Też jestem ciekawa, a może ktoś woli takie. Więc zostawcie komentarz, będę wiedziała, na co mam zwracać uwagę. Zobaczcie też, co pokazało się na dziale dziecięcym. Świetna taka już gruba kurtka. Kolor czarny, ma dwie kieszenie. Jest naprawdę, y, na tyle gruba, że jeżeli lubicie chodzić w zimę w krótkich rękawkach pod zimowymi kurtkami, to ta będzie dla Was idealna, bo ona jest naprawdę ciepła. sześćdziesiąt złotych i jest do rozmiaru sto siedemdziesiąt, więc taka S K, S K i M K damska spokojnie wejdzie, bo te kurtki mają w-, zawyżoną, e, numerację, więc tak wygląda kapturek, kaptur. Ym, myślę, że nie jedna osoba się na nią skusi. Zanim dojdę tutaj do tego działu, właśnie mijam te wszystkie cudowne rzeczy na wieszakach. No i co jest na półkach? Tutaj dojechały te poduchy, one są naprawdę tak mięciutkie, miłe, futerkowe, trzydzieści złotych, były wczoraj w przeglądzie. Nowością ostatnio był też ten zestaw kubków, ale też pokazały się fajne Ścierki dziesięć złotych, tu wymiary czterdzieści pięć na sześćdziesiąt pięć. Obok macie świetny obrus za pięćdziesiąt złotych, to jest ta kolekcja jesienna. No i te rzeczy tutaj jeszcze, e, które pomijam, były na kanale, między innymi ten zaparzacz grzybek, który jest takim hitem na TikToku. Ale co tutaj, e, jeszcze jest nowego, to ten cedzak dwadzieścia złotych. Jest nawet spory, więc jeżeli lubicie taką formę nieskładanych, bo ostatnio jest moda na te składane, silikonowe, to zobaczcie, jaki fajny beżowy jest teraz na półkach. Powrót y, kubków a la Stanley, one też są hitem od jakiegoś czasu, wszędzie, <laughs> czy TikTok, czy Instagram, czy YouTube. czterdzieści pięć złotych, beżowy kolor, bardzo ładny, pojemność to tysiąc dwieście mililitrów. Lecimy na ten dział, bo tutaj też sporo się dzieje. Są fajne skrzaty, kubki, świece i co? Pojemniki. Pokazały się tutaj dwie fajne rzeczy. Pierwsza to jest ta taca duszki. To jest coś takiego słodziachnego, gdzie możecie naprawdę cudowną kolekcję z tych duszków stworzyć, bo były świeczki, były kubki, były miski, były mm, pojemniki, no jest tego sporo, a teraz macie taką fajną tacę, jest naprawdę przeurocza, kosztuje dwadzieścia złotych. I też możecie zostawić mi informację, czy lubicie takie rzeczy, czy wolicie coś bardziej klasycznego, jak te dodatki do domu. Jesienna nowa dekoracja, taki stroik bardzo ładny, pięć złotych. I tu coś dla dzieci. Słuchajcie, ten kubek świeci. Ja wczoraj walczyłam ze sobą, ale nie wiem, czy go właśnie nie kupię. Jest tak fajny, dziesięć złotych i te duszki świecą. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj informacja, że on świeci. No i tu jest taki malutki pokazany, że te duszki, słuchajcie, te duszki będą świeciły. No ja jestem ciekawa, czy to faktycznie aż tak będzie fajnie świeciło. No dobra, może się skuszę i pokażę. <laughs> To będziecie babcie miały dla wnucząt, bo dzieci lubią takie rzeczy, no nie ma co. Nowe znowu widzę tutaj girlandy, jakieś takie nietoperze, jakieś łapy za osiem złotych na Halloween. Dla osób, które lubią stroić dom właśnie w tym stylu. A dla dziewczynek na przykład na karnawał, na zabawę, do szkoły, do przedszkoli fajne opaski i ta czapka jest naprawdę świetna, ma tak ładne te cekiny, kosztuje zaledwie siedem złotych. Poniżej macie ten kapelusz czarownicy, on jest też prześwietny. Pokazywałam go ostatnio w przeglądzie, no a teraz do tego jest taki fajny, taka fajna opaska. Jest naprawdę ekstra, zobaczcie.
I wielkie boom, znalazłam kubek już świąteczny. On był w zeszłym roku, ale coś mi się wydaje, że Pepco już pomału przygotowuje nas do tego, że będą za niedługo dekoracje bożonarodzeniowe. sześć złotych kubek, tutaj mata silikonowa do pieczenia, dwadzieścia złotych, ona również była w zeszłym roku, ale zobaczcie, ile rzeczy jest ostatnio na półkach świątecznych. Ten obrus również był pięćdziesiąt złotych. Mamy ten czerwony do wyboru i do wyboru macie ten biały. Biały jest w obniżonej cenie, kosztuje trzydzieści pięć złotych. Ale zobaczcie, jaką nowość znalazłam. dwanaście złotych, takie bieżniki. One są naprawdę świetne. Występują w dwóch kolorach. Ym, wymiary to czterdzieści na sto pięćdziesiąt centymetrów i też możecie pisać komentarz, czy lubicie właśnie takie bieżniki, czy wolicie bardziej jakieś klasyczne białe, czy grubsze, czy, czy w ogóle, e, no piszcie, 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 jestem ciekawa. Półka przed chwilką, e, ona już była kiedyś na kanale, ale przypominam, że ona jest, bo coraz, e, częściej ją widzę w sklepach. I ta, e, cudowna dekoracja jesienna, podświetlana L E D-em, e, też widzę, e, powrót. Nowe, nowe, <laughs> one już były, ale widzę, że dojechały te zegary, dwadzieścia pięć złotych, to jest takie matowe wykończenie i możecie kupić czarne bądź złote, są naprawdę prześwietne na stolik bądź na komodę. Zobaczcie, możecie obrócić, e, w kierunku, jakim chcecie. Prze-, prześwietny jest ten zegar. Jak dla mnie to taka petarda Pepco. Fajny. Dobra, koniec ochów, achów. E, kolejny powrót to te malutkie tace, e, siedem złotych, ale wiecie, o czym pomyślałam, że można je przesprejować na biało i, be-, i ułożyć jakieś dekoracje świąteczne, będą prześlicznie wyglądać, a spreje kupicie w Action, bo w Action jest tego mnóstwo. No i znalazłam jeszcze taki fajny parasol dla dzieci, Smurfy na wyprzedaży, jedyna dyszka, więc to też cena hit. Kochani, mam nadzieję, że Wam się ten przegląd spodobał. Lecę po następne nowości. Jeszcze muszę nagrać Action, bo tam jest teraz tydzień promocyjny. Zapraszam na wcześniejsze przeglądy. Dzisiaj wleciał jeszcze Action, ale nowości. Tam jest naprawdę sporo tych rzeczy. E, dzięki, że byliście. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapeczki, <laughs> subskrypcje, łapeczki i komentarze. Jesteście wspaniali. Jak ja szybko chcę coś powiedzieć, to nie potrafię. E, jesteście najlepszymi widzami, jakich można sobie wymarzyć. Dzięki, że jesteście. Ściskam Was mocno. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa. A nowe osoby bardzo serdecznie witam na kanale. Fajnie, że do mnie trafiliście. Oglądajcie zaległe filmiki, bo macie co oglądać. Trzymajcie się. Cześć. Pa!